Brilliant shot. What a goal! Try, oh, what a goal! What a goal from Ross Barkley! Sturridge over Howard and in for three! Oh, it's absolutely brilliant! What a fantastic goal! Oh, moment of magic!
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku oczywiście kariery Manchester United. Przed nami następne spotkania, ale zapomniałem wam pokazać. Ostatnio wysłałem, e, wysłałem scoutów. Jednego wysłaliśmy... E, czekajcie, gdzie on został wysłany? Żebym ja teraz pamiętał. <laughs> Nie, jeden został wysłany do Argentyny, jeden został wysłany do Portugalii, a ten został wysłany bodajże do Belgii. Także zobaczymy. Wcześniej wysłałem ich w inne miejsca, ale nic ciekawego w sumie nie znaleźli, więc zobaczymy, co to będzie teraz, jak to wszystko będzie wyglądało. Także na razie tak to wygląda, jeśli chodzi o scoutów, bo też pytaliście o nich. Przejdźmy sobie dalej. Tutaj właśnie otrzymałem informację o kontuzji Darmiana. Także pięć dni potrwa, potrwa ta kontuzja, nie jest to nic strasznego, no ale Darmiana sobie musimy niestety zmienić. E, zamiast Darmiana myślę, że może zagrać Aurier bez problemu, po to go mam właśnie, żeby łatał dziury e, i żeby grał w rotacji właśnie z Darmianem. No niestety, jak widzicie, tutaj mamy kontuzjowanego Fellainiego i Darmiana, także mam nadzieję, że szpital mi się nie zrobi. No ale dobra, w każdym razie moja podstawowa jedenastka, wiecie jak wygląda, więc to nią zagramy pierwszy mecz, e, czyli to jest ten składzik. Zobaczmy jeszcze tylko na, e, zobaczmy sobie tylko na tabelę, bo ostatnio tego nie pokazałem. Na koniec odcinka będę się starał pokazywać to. Ósme miejsce, sześć punktów. Także trzy punkty tracę, jeśli, no to znaczy dwa punkty tracę do drugiego miejsca, na którym jest Arsenal, e, i cztery punkty do pierwszego, na którym jest Tottenham. Na razie przejdźmy do treningów, potem zobaczymy, z kim przyjdzie nam zagrać kolejne spotkanie. Dobra, wszystko ustawione, więc zobaczymy, czy Schneiderlin będzie miał w końcu wyższy overall. Nie, na ocenę D to zrobił tylko niestety, więc overall raczej, raczej mu nie poleci do góry. E, zobaczmy, jak tam reszta. Martial ocena B, Carrillo ocena C. O, Rojo bardzo fajnie na ocenę B. Też mu level troszkę podleciał już w górę. Sytuację sam na sam ocena D, David De Gea, więc jemu też brakuje jeszcze połowy poziomu do osiemdziesiąt siedem overall. No wiadomo, to będzie szło wolniej niż na przykład Martialowi, bo ten overall jest już wyższy. Także zobaczmy, co stanie się dalej. Dobra, mam jeszcze jeden trening, także na razie nic się nie dzieje, w ogóle spotkań nie mam do rozgrywania. Pewnie jest przerwa króciutka, więc zobaczmy. Uuu, ale słabo. Ale zobaczcie, jak Martialowi to wzrosło. Pomimo tego, że miał stwarzanie szans na F, to i tak tak kozacko zrobił. O, jeszcze jedno zapomniałem dodać, czekajcie, jeszcze kogoś wybierzemy.
Ustawiłem jeszcze ćwiczenie dla Rojo. Poradził sobie na ocenę C. Czy wzrosło mu chociaż troszkę? Na razie nie. Ale przechwyty, krycie, ślizgi, odbiór piłki. Tylko przechwyty ma siedemdziesiąt dziewięć, tak to wszystko wyżej osiemdziesiąt, więc naprawdę solidny obrońca się z niego robi. No dobra, pora na pierwsze spotkanie, mecz z Liverpoolem, więc tutaj trzeba wystawić najmocniejszy skład. Oczywiście ja zagram w tych strojach, Liverpool może być w czarnych, fajnie się to będzie odróżniać. Oczywiście klasa światowa pięć minut, tym razem bezchmurkie, bezchmurnie, więc e, żadnej chmurki na niebie. Także mam nadzieję, że uda się wygrać to spotkanie tak naprawdę z przytupem, bo z Liverpoolem to trzeba pocisnąć. To nie może być takie jeden zero, byle co, to musi być trójeczka przynajmniej. Kurde, jakie to jest nudne, to <laughs> granie z kompem. Klepią i klepią do tyłu. Czasem wyjdą z jakąś akcją do przodu. Oj, chyba trafiliśmy na jedną z nielicznych. No nie, znowu do tyłu. A nie chcę tak za nimi biegać. Jak wyjdę wysokim pressingiem, to niestety potem dostanę kontrę i to się skończy bramką. Pamiętacie ostatni strzał Herrery? Chciałem to powtórzyć teraz. Jak mnie tu skasował, kurde! Bez jaj, koleś dwóch wyczyścił. Tak łatwo? Oj, obok słupka na szczęście. Myślałem, że to wpadnie tak i Benteke bestia. To się odbiło jeszcze od kogoś. A, myślałem, że on tak uderzył niecelnie. Dobra, weźmy to, wybijmy albo D H A. Pięknie, tak masz robić. No jedna z nielicznych akcji. Zobaczmy. A, chciałem wejść do... No, jeszcze Rooney! Ile to jeszcze będziesz przyjmował? No człowieku! No i mamy koniec pierwszej połowy. Gra nudna jak flaki z olejem. No zobaczcie. Jeden strzał, u mnie dwa strzały, jeden strzał celny, u nich zero strzałów, bo po co strzelać przecież, wystarczy sobie klepać piłką. Oj, będę coś, coś mi się wydaje, że ciągle będę narzekał na tą karierę i sposób rozgrywania akcji przez kompa, bo po prostu to jest cholernie nudne. Jest Wayne Rooney przy piłce, dobre dośrodkowanie, ale nie tutaj! Miał być tam chyba Schneiderlin, tak ładnie się wystawiał. No, Herrera raz jeszcze, a i tak w poprzednim meczu. No, może teraz. Herrera zablokowany. No i to chyba jeszcze wybiją na spokojnie, przyjmij to ktoś. Weź mu tak huknij, to może zaczną grać normalnie. Jedna z nielicznych moich akcji. No, Depay! Jest! jeden zero! W końcu udało się przejąć piłkę i w końcu udało mi się zrobić akcję. Bo to nie chodzi o to, że gra mi się ciężko. Chodzi o to, że ja po prostu nie mam piłki, bo oni to tyle rozgrywają, tyle klepią, że ja jestem ciągle pozbawiony futbolówki i niestety muszę biegać za nimi i kombinować, jak im to odebrać. Oni ciągle grają do tyłu i dlatego to jest tak utrudnione. To nie chodzi o to, że oni jakoś niesamowicie atakują, bo widzieliście zero celnych strzałów. Z reguły zresztą jest też tak, że pierwszy celny strzał albo ogólnie tam jeden celny strzał czy dwa oddadzą i to już jest bramka, także ledwo im raz pozwolicie dojść do dobrej okazji i od razu tracicie bramkę.
Patrzcie, patrzcie, która jest minuta. Patrzcie, jak oni, patrzcie, jak oni grają. Oni nie chcą atakować praktycznie. Pomyślcie sobie, jak to musi być mocno zakorzenione. Depay? Jest, druga bramka. Kto to wymyślił i co on ćpał? Liverpool przegrywa jeden zero i koleś <laughs> trzyma piłkę pod własną bramką. Nie wiem po co, żeby nie stracić drugiej, co i tak się stało? What? No chyba dotarło do nich, że trzeba zaatakować. dwa do jednego i to jest ich pierwsza akcja, tak jak wam mówiłem. Pierwsza akcja, którą stworzył Liverpool. No i mamy oczywiście koniec spotkania, wynik dwa do jednego. Zobaczmy sobie jeszcze na statystyki. Zobaczcie, dwa celne strzały po stronie Liverpoolu, sześćdziesiąt procent posiadania piłki, dokładność podań dziewięćdziesiąt procent i celność strzałów czterdzieści procent, rzuty rożne, bla bla bla, to jest nieistotne. Przejdźmy do kolejnych spotkań. Dobra, Darmian już wrócił po kontuzji, więc śmiało możemy, e, dać go do treningu, więc zobaczmy, jak to wszystko wyjdzie. Co nam wylosuje B B. Patrzcie, jak Martialowi wzrósł overall, ustawianie się w ataku, jak to wszystko poszło w górę. Zobaczmy na resztę. Martial no najszybciej, wiadomo, teraz się będzie rozwijał, bo ma najniższy overall z tych wszystkich też. E, Lukaku osiemdziesiąt z hakiem, Depay też początek osiemdziesiąt dwa, De Gea. Ja jestem ciekaw, czy w tym sezonie wbije osiemdziesiąt siedem. No Darmian bardzo fajnie też, tylko szkoda, że ten trening mu nie wyszedł, ale Martial zapierdziela genialnie. Mamy raport zwiadowczy i mamy raport, bo tutaj wysłałem gościa na początku, e, do Polski. Także mamy Jan Zieliński, Kasper <laughs> Późniak, potencjał, ten ma siedemdziesiąt sześć, siedem, osiemdziesiąt, Marcin Kaczmarczyk. Ten ma bardzo fajny potencjał na osiemdziesiąt siedem, ten ma osiemdziesiąt pięć, szybkość biegu dziewięćdziesiąt cztery nawet może mieć. O cholera. E, wiecie co? Mm, kontynuuj scouting dlatego i... Czekajcie. E, nie wiem, czy ja tutaj mogę ich poodrzucać. Tego na pewno sobie odrzucimy. Tego też. Tego zostawię, tego zostawię, tego odrzucę i tego też odrzucę. Tutaj mamy raport z W K S-u, bo tam <laughs> też wysłałem mojego skauta. No i zobaczcie, znalazł nam takiego ziomeczka jak ten. Bardzo fajnie wygląda. E, szybkość biegu dziewięćdziesiąt cztery nawet może być. Kontynuuj scouting. Tego odrzucimy. I tego też. No zostawimy tego, który ma najwyższy overall. Mamy kolejnego jeszcze z Brazylii. Tam chciałem bardziej skillerów poszukać. <gasps> Co to mamy za gwiazdeczkę? Bramkarz. Kontynuuj scouting oczywiście. Tego odrzucimy. O cholera, patrzcie na to. Kontynuuj. Tych wszystkich trzech biorę, ale to może być, to może być genialne, naprawdę. Dobra, tym razem pora na mecz z Benficą, także oj, będzie się działo. Zobaczmy sobie jeszcze na tabelę, jak to wszystko się prezentuje. E, to jest oczywiście Liga Mistrzów.
No jestem ciekaw, jak mi pójdzie w tej grupie. Dobra, takim składem wychodzę na mecz Ligi Mistrzów. Troszkę musiałem pozmieniać w środku pomocy szczególnie. No i na skrzydłach też ogólnie w ataku. Dlatego, że byli już zmęczeni moi zawodnicy, więc wiecie, żeby ich nie zajechać, tylko utrzymywać cały czas tą świeżość. Po to mam zmienników, żeby nimi grać oczywiście, żeby też mniej więcej dostawali swoje minuty. No mam nadzieję na zwycięstwo w tym pierwszym spotkaniu. Czy mi to się uda, to się okaże za chwilę. Mam nadzieję, że będą troszkę śmielej grać i bardziej atakować, co mi da większe posiadanie piłki też, bo częściej będę mógł ją odbierać, nie będę gdzieś tam klepać sobie z tyłu. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Gram na wyjeździe, więc no jestem ciekaw po prostu. Mamy wyjściową jedenastkę Benfiki, możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje. Tym razem Benfica w czerwonych trykotach, my zagramy na czarno. Nawet fajne są te stroje, powiem wam, Manchester, Manchester United te trzecie. Ale pierwsza dobra okazja, Lukaku. Proszę cię, nie zmarnuj tego, Lukaku. Ja pierdzielę, o to się właśnie bałem! Specjalnie uderzyłem technicznie, żeby on tego nie zepsuł, to i tak to spierdzielił. Young, dośrodkowanie, Martial troszkę za wysoko. Jakie podanie! Jaka wrzutka! Oj, szacun za to, ale to ładnie dośrodkowali. No i mamy jeden do zera, trzydziesta szósta minuta meczu. Zobaczcie jeszcze raz tą akcję, bo naprawdę warto. To było ładne. Piękne podanie. No, Martial, ciężko będzie, ale... A właśnie. Troszkę mi już przeszkodził tym właśnie podbiciem piłki obrońca i trochę mnie wytrącił z rytmu. Ciężko się będzie mi teraz przedostać, mamy przerwę. Benfica prowadzi jeden zero i już zaczęli grać właśnie defensywnie, więc w sumie się nie dziwię, grają u siebie, prowadzą jeden zero, więc no, nie będą chcieli chyba atakować, będą chcieli bardziej kontrować, więc ja muszę wyjść bardziej ofensywnie i będę starał się uderzać z dystansu, bo ciężko mi się tam jest przedrzeć na razie w akcji takiej, którą konstruuję sobie atakiem pozycyjnym. Dlatego będę starał się uderzać z dystansu, może Rooney, może ktoś inny. Oj! O, może teraz. Young. No nie, nie było spa-... Ja pierdzielę, myślałem, że nie ma spalonego. Już tam patrzyłem, komu podać. Wayne Rooney. I co, uderzać z dystansu, czy nie? Spróbujemy zagrać do Martiala. Martial do środka. Martial, lewa noga. A jeszcze chyba to uratują. No tak, myślałem. Dośrodkowanie. Teraz jest! jeden zero! Szukałem strzału, ale znalazłem lukę tam, gdzie mogę wbiec właśnie Youngiem. O tutaj. Tutaj, tak jakbym tego zawodnika minął, tak sobie myślę, to dobrze będzie dośrodkować. No i udało się. Jest wrzutka. Schneiderlin strzela na jeden do jednego, ale gramy jeszcze dalej. Jeszcze raz dośrodkowanie. Tym razem obok. O cholera, o, o dobrze, Dawid De Gea. Po to cię właśnie trenuję, żebyś tak bronił.
Zdążę jeszcze przeprowadzić ostatnią akcję, czy już nie? Zobaczmy na spokojnie. Jedna dobra akcja. Potrzebna mi jest jedna dobra akcja. Aurier, podłącz się. Tak jest. Pięknie. Wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj. I już tam uderzałem. Dobra, jeszcze, jeszcze. Odbij to ładnie. Jest Juan Mata. Ajajaj, i to będzie koniec spotkania. Tak jest, naprawdę zabrakło niewiele. No ale jednak brakło tylko remis na wyjeździe. Chociaż może to aż remis. jeden do jednego z Benficą raczej mnie nie cieszy. No ale przynajmniej ten mecz wyglądał troszkę ciekawiej niż poprzednie spotkanie. Grało się lepiej, więc przed nami znów treningi i jeszcze jeden meczek zagramy dzisiaj oczywiście. Dostałem właśnie raport z Belgii i zobaczcie tego zawodnika. Nie mam pytań. Niech go obserwuję. Jestem ciekaw, co z niego będzie. Wysportowanie, technika, obrona <laughs> albo jeden, albo dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale przyspieszenie i szybkość biegu, co to za bestie są w ogóle? Dobra, niech go obserwuję. E, I tutaj jeszcze tego też może obserwować. No i tym razem mamy mecz ligowy wyjazdowy, więc zagram sobie tym drugim. Chociaż nie, oni grali tyle co w Lidze Mistrzów, więc zagramy tym składem. On jednak będzie lepszy. Aurier myślę da radę spokojnie. Reszta wypoczęta, więc lecimy. No i mamy skład Southampton. Zobaczcie sobie, jak to wszystko się prezentuje, kogo najbardziej się boję. Chyba Longa, tak mi się wydaje, że on będzie najgroźniejszy w tym meczu. Kolker na ławce rezerwowych, to kto tam gra na obronie? Nie, zobaczyłem sobie. No ale okej, lecimy. Depay? Aj, słupek, ale widzicie? Jak jest zwinny, jak ułożona ta stopa jest pięknie. What the fuck? Co tu się stało się? <laughs> Dziękuję, no, no nie trzeba było. Mogłeś to wpuścić zamiast słupek. Chociaż to słupek cię uratował. Co tu się stało przy tej bramce? Ja chcę to jeszcze raz zobaczyć. Jaki bóg. Wiecie, co jest najlepsze? Ta piłka przeleciała mu przez nogę, patrzcie. Ona mu przenika przez nogę. Przenikła mu przez nogę i wpadła do siatki. Nie mam pytań. Wayne Rooney faulowany. I chyba Depay będzie strzelał z tego rzutu wolnego. No to jest jego pozycja. Wydaje mi się, że powinna paść z tego brameczka. Zobaczmy, Depay! Aj, broni! Będzie dwa? Carrillo zablokowany. Jeszcze Depay chciał jakąś przewrotką. Nie wiem, dlaczego Rooney tego nie chciał uderzyć wcześniej. Naciskałem, ale nie reagował. No cóż. To może być bramka i to jest bramka. Ale sobie poklepali jeden do jednego. Kurde, co FIFA zabrała, to FIFA oddała teraz w tej akcji.
Rooney do De... O Boże, do Depaya miałem powiedzieć. Ale co zrobił Memphis Depay? Takie ładne podanie po ziemi. No troszkę może niedokładne, może jednak nie było idealne, no ale... Jeszcze raz staram się rozegrać jakoś tą piłkę, ale nie widzę tutaj kogoś, żeby mu podać. Mamy tu Schneiderlina, podanie do Rooneya. Wayne Rooney, Carrillo teraz tym razem. I wysuń ładnie. Oj, to będzie faul. Tak jest, rzut wolny. Dobra pozycja do oddania strzału. Rzut wolny z bliska, Wayne Rooney. E, zobaczmy, może jednak jeszcze jedna szansa dla Depaya. Może tym razem mu się uda. Depay i za mocno. No, uda się czy nie? Delikatnie obok bramkarza. Depay! Depay jest niesamowity. To jest najlepszy koleś w tym zespole i będę starał się jak najbardziej go trenować, bo zobaczcie, jakie niesamowicie ważne bramki on dla nas strzela. Tym razem bramka na dwa do jednego na wyjeździe przeciwko Southampton. Gramy teraz bardziej defensywnie i zagramy sobie na posiadanie piłki. Oj, oj, coś czuję, że to będzie bramka, miałem powiedzieć, na szczęście się pomylili. Na szczęście mamy sześćdziesiątą trzecią minutę i teraz to trzeba utrzymać. Kolejna akcja, tym razem z kontrą biegnie Depay, Memphis Depay. Czy to będzie jego hat-trick? Wayne Rooney! Jeszcze! Nie wiem, kto strzelił pierwszą bramkę, wydawało mi się, że Depay, aż mi coś do oka wpadło. Ale Rooney strzela bramkę na trzy do jednego, ale po raz kolejny zasługa Memphisa. No zobaczcie, świetny kontratak w jego wykonaniu i myślę, że ten mecz dzięki niemu już teraz będzie spokojnie zmierzał ku trzem punktom dla mnie. Rooney, Depay, jeszcze dobitka Carrillo cztery jeden. Pięknie. Czy będzie jeszcze jedna bramka? Czy będzie piąty gol? Zobaczmy sobie Carrillo. A, chciałem tak bardziej finezyjnie, piętką, jeszcze go tam opluć, ale przesadziłem. No i mamy koniec trzeciego spotkania w dzisiejszym odcinku. Zobaczmy sobie na statystyki. dziewięć strzałów celnych na dziesięć. Występ. Wayne Rooney man of the match? Nie, ja chcę zobaczyć na oceny, bo chcę zobaczyć sobie bramki. Bramki, jedna Depay, jedna Rooney, jedna Carrillo. Dlaczego ja myślałem, że to jest hat-trick Depaya? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, kolejna symulacja przed nami. Zobaczmy, czy to się uda. Kolejny trening. I co my tu mamy? Martial zrobił trening na ocenę A, Depay na B, De Gea na C. I zobaczcie, jak Dawid De Gea teraz, jak mu podskoczyło wszystko, ma dziewięćdziesiąt refleksu już. Już niedługo, myśl, no myślę, że w tym sezonie osiemdziesiąt siedem to jest tylko kwestia czasu. No i Martial już niedługo siedemdziesiąt osiem.
Przed nami Puchar Capital One, więc ja sobie to przesymuluję. Pucharów angielskich ogólnie w lidze nie będę grał. Pyk, jeden zero, Powell strzela bramkę i wygrywamy w Watford w Pucharze Capital One. Kolejne spotkanie gramy z Sunderlandem, ale to już nie dziś. Zobaczmy sobie jeszcze na tabelę na koniec. Czwarte miejsce, dwanaście punktów. Dwa punkty tracimy tylko do lidera, którym dalej o dziwo jest Tottenham. No i oczywiście jak wyskoczymy, jak wskoczymy o jedno miejsce wyżej, to Arsenal będzie na czwartej pozycji. <laughs> Musiałem. <laughs> Dobra, przejdźmy do następnego. Nie, nie, przejdźmy teraz, przepraszam, to było trzecie spotkanie, więc widzimy się kolejnym razem, zajrzyjmy jeszcze do biura, ale to może jednak zostawimy też na kolejny odcinek. O, tu jeszcze czerwona kartka była, nawet nie zauważyłem. Trzymajcie się, jeśli wam się podobało, zostawcie lajka. Na razie i piona.